Zwróciliście uwagę, że membrany dachowe PROTAN mają charakterystyczny wzór na swojej wierzchniej warstwie? To nie przypadek, to wynik wieloletnich doświadczeń, także wykonawczych. Ten wzór, ten pattern, który jest na wierzchniej warstwie membrany, służy poprawie bezpieczeństwa poruszania się na dachu. To jest warstwa, którą nazywamy w firmie warstwą antypoślizgową. Jej zadaniem jest, żeby można było bezpiecznie poruszać się po dachu nie tylko suchym, ale także wtedy, kiedy dach jest wilgotny, po opadach deszczu na przykład. Wiele razy klienci nas pytali, w jaki sposób możemy to sprawdzić albo udowodnić. Dzięki współpracy z Iowa State University, które wykonało badania behawioralne poruszania się po naszych membranach, mamy potwierdzenie i mamy już dowód. Badanie, które przeprowadzono w, w Iowa, polegało na obserwowaniu zachowań ludzi poruszających się po różnych podłożach. Podłożach z membrany gładkiej, podłożach z membrany z warstwą antypoślizgową. Specjalny komputer rejestrował zachowania i reakcje ludzi, czyli nie tylko sam poślizg, uślizg czy przewrócenie się, ale także reakcję człowieka, który poruszał się po, po membranie. Na tej podstawie wykonano analizę, porównania i stwierdzono, że o pięćdziesiąt pięć procent jest mniej uślizgów, przypadków uślizgu na membranach z warstwą antypoślizgową. osiemdziesiąt procent jest wypadków poślizgnięcia się i o sto procent mniej przypadków upadku. Ta warstwa naprawdę robi robotę. Jeżeli chcecie zapoznać się bliżej z wynikami tego badania, zachęcam do kontaktu z nami lub odwiedzenia naszej strony. Oczywiście warstwa antypoślizgowa i bezpie- i bezpieczeństwo poruszania się po dachu to jeden z elementów. Ważne jest także to, że to po prostu wygląda ładnie i świetnie się prezentuje na dachu. Czyli aspekt wizualny, estetyczny jest także częścią powodów, dla których mamy warstwę, taką charakterystyczną warstwę antypoślizgową na naszych membranach. To jest też rodzaj podpisu, dlatego że tylko PROTAN posiada w standardzie tego typu pattern na swoich materiałach.